No niestety, bez papieru nie da rady.
Nie da rady. Nie ma mowy.
Zawsze lepiej jest mieć przygotowaną w kieszeni na wszelki wypadek kartkę.
Bądź parę kartek.
Na przykład takich ze znakami wodnymi. Otóż to, co proponujemy dzisiaj, to zastanowienie się, skąd w cywilizacji, skąd w naszym środowisku wzięło się jedno ze zjawisk, którego właściwie na co dzień się nie dostrzega, tak jak trawy i powietrza. Papier. Rzecz, która towarzyszy człowiekowi no, od bez mała zarania cywilizacji, to znaczy tego zarania, kiedy odczuwał potrzebę komunikowania się.
No nie tylko oczywiście, bo to nie jest jedyne zastosowanie, prawda? Było takie założenie, <laughs> że potrzebny jest materiał, który jest stosunkowo płaski, stosunkowo tani, z którym daje się zrobić różne rzeczy.
Kartkę chowam.
No, powiedzmy, zostawić na nim ślady albo też no, zawinąć, prawda? I tak dalej, i tak dalej. I swego czasu, to już grubo ponad 1000 lat temu wymyślono taką technologię, ale oczywiście od tamtych chwil minęło bardzo dużo czasu. I popatrz, tu już nie jest tylko płaskie, tylko takie, na którym daje się pisać, ewentualnie drukować i to bardzo wyrafinowanymi metodami.
Byłoby lepiej, gdyby tego światła było mniej. O właśnie, znakomicie.
O tak, z tamtej strony widać lepiej. Piękny, cieniowany znak wodny.
Lepiej go z drugiej strony jeszcze obrócić. O tak.
Myślisz, że w tamtą stronę powinien patrzeć?
O tak, tak, tak.
<laughs> No właśnie. I to jest przykład użycia w technologii papieru pewnego dodatkowego procesu po to, żeby sam papier nabrał nowych cech. Jest to zresztą papier do specjalnych zupełnie zadań, prawda? Tutaj ten znak wodny. Tak to można obejrzeć Na tym na przykład, co mam w kieszeni, jest to specjalny papier do produkcji banknotów.
Tak, znak wodny umiejscowiony.
Tak, on jest umiejscowiony, może być bieżący, na przykład tak jak ten, również do druków, które powinny mieć możliwość identyfikacji, mocnej identyfikacji, być zabezpieczone przed fałszerstwem. I tutaj widać, że na przykład idzie już nie tylko o znak wodny, ale również o takie malutkie zbiory punkcików, tak zwane broki. To nie jest wada papieru, to jest celowo wprowadzone po to, żeby można było później odróżnić rzecz oryginalną od ewentualnego falsyfikatu.
A tak to powstaje. Znak wodny powstaje dzięki użyciu takiego sita, na którym wyciśnięty jest wzór znaku wodnego, bieżący lub ten umiejscowiony.
Tak, to jest ten bieżący właśnie. No, również dobrze znany.
Przy czym tu trzeba powiedzieć od razu o jednym, że mówimy w tej chwili o niezwykle wyrafinowanej technologii, która jest powiedzmy osiągnięciem ostatnich lat zabezpieczania się wytwórców papieru, dokumentów wartościowych, banknotów przed fałszerstwami.
<laughs> Tak, to jest z dowodów osobistych.
Są to niezmiernie skomplikowane i ciekawe technologie, na przykład takiego paska, który jest integralną częścią papieru, wyczuwalny jest pod dotykiem, bardzo dobrze widoczny, może na nim być również nadrukowane, mogą być pewne znaki i wreszcie sposoby chemicznego zabezpieczania się przed ingerencją fałszerzy. Papier potraktowany acetonem wyświetla, jak gdyby wywołuje pewną reakcję wyraźnie widoczną pod wpływem alkoholu inna barwa, pod wpływem utleniacza jeszcze inna. To są z kolei też znaki wodne bieżące i
No zobacz, jak ciekawe, prawda? Jedne, no tutaj widać, że struktura papieru w tym miejscu jest słabsza, cieńsza po prostu, w tym miejscu grubsza. No, to jest duża sztuka zrobić coś takiego.
tak, no w każdym bądź razie są to technologie specyficzne, niezmiernie skomplikowane, które pokazaliśmy jako idąc od końca tego, co było historią papieru, bo zaczęło się od niezwykle prostych, prymitywnych, bez mała ręcznych metod.
Papier wynaleźli Chińczycy blisko 2000 lat temu. Gotowali włókna roślinne, a następnie starannie je ucierali, przyprawiając odpowiednią ilością wody. Z kolei wytrząsali papkę na specjalnych ramach obciągniętych tkaniną, odsączając wodę. Pozostałe na sicie włókna osiadały i zlepiając się tworzyły cienką warstwę. Delikatnie ją zdejmowano i suszono na słońcu. I tak narodził się papier. A potem były wędrówki ludów, wojny, podboje i wyprawy kupieckie. Sztuka wytwarzania papieru powoli rozszerzała się od Chin w kierunku zachodnim. W Europie zaczęto go jednak wytwarzać dopiero w XII wieku.
W średniowieczu, a nawet później, produkcja papieru była wielką sztuką rękodzielniczą. Jako surowca używano spranych i rozgotowanych szmat. Ten archaiczny sposób robienia papieru przetrwał aż do naszych czasów. Dziś również najwyższej klasy papier piśmienny wytwarzany jest ręcznie. Karierę przemysłową zrobił papier dosyć niedawno. Na dużą skalę zaczęto go bowiem wytwarzać w drugiej połowie XIX wieku. Wynaleziono wówczas maszynę papierniczą, a jako surowiec posłużyło drewno. Przełom nastąpił około 1870 roku. Rewolucja przemysłowa, maszyny i urządzenia zastąpiły ludzkie ręce. Las stał się źródłem nie tylko materiału budowlanego i opałowego, ale również olbrzymią kopalnią dla nowo powstającego przemysłu. Ruszyła machina papierni. Coraz większe maszyny, coraz bardziej wyrafinowana technologia. I tak dotarliśmy do czasów, w których bez papieru żyć nie sposób.
Zawiesina włókien celulozowych w wodzie. Bo tak naprawdę to papier robi się z wody z niewielkim dodatkiem właśnie celulozowych włókien. Specjalne sito, ramka i technologia produkcji papieru czerpanego. Nazwa pochodzi oczywiście stąd, że przy tej ręcznej produkcji masę po prostu czerpie się sitem z wiadra czy z innego naczynia. Powoli ocieka woda, to oczywiście powinno być zrobione w ten sposób, że specjalną ssawką ta woda powinna być odsączona, ale już widać, że na powierzchni sita zastygła masa celulozowa. Jeszcze trochę odsączenie wody i teraz na specjalny filc. Kolejna operacja polegająca na odsączeniu wody. Jest jej coraz mniej i właściwie można mieć nadzieję, że ta kartka czerpanego papieru, jeszcze mokra, ale jest już gotowa. Należałoby ją teraz wysuszyć i mieć piękny, niezmiernie ceniony przez fachowców papier czerpany, może trochę za gruby.
Tak, trzyma się. No zrobiłeś kawał tektury, <laughs> tak, nie. Oczywiście używałeś takiego sita, które jest raczej zabawką. Tak naprawdę, no chociażby w Konstancinie Jeziornie robi się to na tak wielkich sitach, prawda? A tu już ten papier jeszcze jest delikatnie wilgotny, ale doskonale odsączony. Po zdjęciu ramy Widać no ciekawostkę, tajemnicę procesu wytwarzania znaku wodnego. Prawda? Widać, że sito jest naruszone miejscami, to znaczy zmieniła się jego idealna struktura poprzez właśnie no, przymocowany kształt taki tym razem wykonany z drutu i w efekcie masa celulozowa, osiadając na sicie, odtwarza ten znak. W tym miejscu staje się cieńsza i w związku z tym tak, no pod światłem.
Tak, no ale to jest ozdobnik po prostu. Idea produkcji jest taka jak na tymże małym sicie również. Po prostu odcieka woda, jest jej coraz mniej, zostają sklejające się włókna celulozy i po prostu karta papieru.
Oj, popatrz, jaka piękna. No tak, przy czym <laughs> oczywiście można by powiedzieć, że to jest dziecinnie łatwe, pod warunkiem, że ma się ten produkt wyjściowy, to znaczy zawiesinę włókien celulozowych w wodzie. Nie jest to łatwo zrobić. Niełatwo jest uzyskać samą celulozę z drewna. Zresztą produktem w papierni, takim materiałem wyjściowym są takie arkusze, prawda? To nie jest karton, to jest właśnie czyściutka celuloza uzyskana z zakładów celulozowych. W takiej postaci trafia do zakładów i w związku z tym z tego należy przede wszystkim tę zawiesinę zrobić. Robi się to brutalnie, mechanicznie. Ja tutaj sobie narwałem odpowiednią ilość. Trafia to do zbiorników. Odpowiednia ilość wody. No i karuzela obrotów. I tak to powstaje od początku.
Drewno, czyli ścięte drzewo. Drewno, układ tysięcy podłużnych komórek, czy też włókien o długości kilku milimetrów i średnicy kilkusetnych milimetra. Ich ściany zbudowane są z celulozy. Te maleńkie włókna celulozy to właśnie istota papieru. Sztuka polega więc na oddzieleniu od siebie poszczególnych włókien celulozy. Zaczyna się wszystko od okrąglaków, ale droga do papieru jest daleka. Zatem obowiązkowa kąpiel i okorowanie, po której z drewna sypią się drzazgi. Gigantyczny młyn tnie okrąglaki na wióry. Następnie przesiewa się je i gotuje w specjalnych, wielkich autoklawach. Dodatek różnych chemikaliów i ciepło powodują rozdzielenie się włókien. Destrukcji etap ostatni otrzymano chemiczną pulpę o wadze równej połowie materiału wyjściowego. Pozostaje chemia. Tu część środków chemicznych zawrócona zostaje na początek procesu po oczyszczeniu. Część powstałych odpadów produkcyjnych jest również spalana, wytwarzając ciepło. Tak powstaje masa celulozowa na drodze chemicznej, w sposób wysoce zautomatyzowany. Przy produkcji masy siarczanowej podstawowym surowcem jest drewno siarkowe, a przy okazji otrzymuje się też alkohol i proteiny. Ten sam proces stosuje się również dziś do drewna sosnowego przy otrzymywaniu masy siarczanowej. Zresztą masę wytwarzać można z bardzo wielu gatunków drewna. Sama technologia uchodzi za najbardziej ekonomiczną i łagodną dla naturalnego środowiska.
Po gotowaniu masa jest czyszczona i najczęściej bielona, następnie przesyłana rurociągami do maszyny papierniczej. Może też zostać wysuszona i pocięta na arkusze czystej celulozy. Ale masę papierniczą uzyskać można również w odmienny sposób, ścierając drewno na miazgę na specjalnych ścierakach. Taka pulpa ma włókna krótsze aniżeli w poprzedniej technologii. Ma jednak tę zaletę, że nie jest wybredna co do surowca. Na masę papierniczą przerobić więc można wszystko, co choć z nazwy jest drewnem. Obecnie tego rodzaju masy powstają według nowej technologii. Wióry wstępnie ogrzewa się w autoklawach, potem oczyszcza. Tak otrzymana masa ma dłuższe włókna i jest mocniejsza od tradycyjnej masy papierniczej. Na tym jednak nie koniec. Droga do papieru prowadzi jeszcze przez maszyny rafinacyjne, w których włókna nabierają lepszych własności wiązania, a potem do maszyn papierniczych. Ot i cała kuchnia papierni.
A i już prawie gotowe.
No jak wyszło?
Oj, bardzo dobre, bardzo przyjemne.
No to dobrze, tu do wiadra poproszę.
No.
No bomba. A właśnie. Tak wygląda rozwłókniona celuloza. Oczywiście jest jeszcze za gęsta w tej chwili, żeby można ją było użyć do produkcji, więc zostaje <clears throat> rozwodniona i w tej masie, która w ostatecznym efekcie jest surowcem do produkcji papieru, jest ponad 99% wody. Po co to wszystko? Po co ta cała aparatura do rozwłókniania i tak dalej? Przede wszystkim po to, żeby oddzielić od siebie włókna celulozy, a następnie je zmiażdżyć. One mają postać takich cienkich rureczek, chodzi po prostu o maksymalne rozwinięcie ich powierzchni, a potem, kiedy już jest gotowa ta masa wodno-celulozowa, zawiesina tych włókien, trafia to na maszynę, która wyposażona jest, jak mówią fachowcy, w sito bez końca.
A no właśnie, jaka plecionka z fosforobrązu, prawda? Ogromne to jest, a bywa zdecydowanie większe od tego. No bywa, że ma szerokość powiedzmy 10 metrów, prawda?
Większe, tak. Tak, oczywiście te sita mogą być najróżniejsze, może to być, mogą one być niekoniecznie z metalu, mogą być zrobione z tworzyw sztucznych o najróżniejszej grubości, wielkości tego sita, także wszystko zależy od rodzaju papieru, jaki ma zostać wyprodukowany. Następnie na tych wielkich, ogromnych walcach nałożone są Filcowe takie podkładki, filc, który pozwala odsączyć wodę, odcisnąć ją i w efekcie suszyć na kolejnych, kolejnych etapach papier.
No, ale zauważ, po co to wszystko jest robione? Zauważ, że znów idea jakby nie uległa zmianie, prawda? Coś na sito, ładna masa celulozowa na sito, potem odsączanie kolejne wody i powstaje to, co swego czasu wynaleźli Chińczycy. Natomiast zmieniła się jedna cecha, ilość. Przecież tu już nie idzie o to, żeby uzyskać jeden czy dwa arkusiki papieru czerpanego do pisania dyskretnych bądź niedyskretnych listów, ale idzie o to, żeby no, tego białego, płaskiego, nadającego się do druku, do opakowań i tak dalej, zrobić w ilości powiedzmy setek tysięcy ton.
No tak, chociażby tyle, że na przykład w wysoko rozwiniętych krajach tego papieru zużywa się 280 kg rocznie na głowę mieszkańca.
Wiele więcej, najwięcej. Tak właśnie robi się papierową ilość. W jazgocie dziesiątek ton żelastwa, stara jak świat technologia, urasta do rangi XX wieku. W idei wytwarzania papieru nie zmieniło się prawie nic, w sposobie prawie wszystko. Objętość zmienia się w płaszczyznę przy pomocy sita. Jak dawniej, tylko skala i szybkość procesu urosła do granic możliwości. Celulozowa masa osiada na pędzącym bez końca durszlaku o szerokości kilku metrów, wszędzie jednako grubą warstwą. W ciągu sekund formuje się płaszczyzna mokrego papieru o wymiarach kilku metrów kwadratowych. Sito gna. Produkcja papieru to właściwie walka z wodą. W celulozowej masie jest jej przeszło 99%. Podczas kilku metrów sprinterskiego transportu na sicie zawartość wilgoci spada do połowy. To ciągle jest dużo. Wstęga formowanego papieru musi więc powędrować dalej, musi więc być dość mocna. Tę cechę uzyskuje się poprzez orientację większości celulozowych włókien wzdłuż kierunku ruchu. Wyżymaczka. Tu nasycenie wodą spada do 60%. Suszenie. Coś w rodzaju magla. Zespół walców, zwykle ogrzewanych parą, odbiera papierowi resztę technologicznej wilgoci. Stąd wychodzi już gotowy, choć dalej mało szlachetny produkt. Przy tym tempie i przy tej ilości produkcji człowiek okazuje się zawali drogą. Jego rolę musiały przejąć automaty, ostatnio nawet komputery. Pozostała tylko rola nadzorcy i ingerencja w przypadkach szczególnych. Może to i lepiej. Wielkie maszyny papiernicze pracują jak wielkie piece hutników, bez przerwy, dzień i noc, świątek i piątek, bo tyle tego po prostu potrzeba. Dziesiątki, setki ton dziennie najbardziej popularnego wytworu technicznej cywilizacji. Do pakowania, potrzeb higieny, druku. Przepraszam, druku nie. Surowy papier nie ma najciekawszej z punktu widzenia poligrafii struktury. Powierzchnia jest nierówna, włochata.
Więc znów obłapiają ją walce. O ile te w maszynie papierniczej spełniały rolę magla, tutaj należy mówić raczej o prasowaniu. Fachowcy zwą to kalandrowaniem. Kilkadziesiąt ton nacisku na papierową wstęgę i produkt nabiera ogłady, szlachetnieje. Jeszcze drobina substancji wygładzających powierzchnię, także nawet pod mikroskopem elektronowy krajobraz górzysty zmienia się w równiny i już. Można będzie pisać i drukować do woli. W idei wytwarzania od tysiąca lat zmieniło się niewiele, w sposobie produkcji wszystko. I można by pomyśleć, że w tej branży czasy inwencji należą już do historii. Niestety każda maszyna ma to do siebie, że ulega stopniowemu zużyciu, a wówczas potrzebny jest remont. W papierni oznacza to wymianę walców. Gdy osie ulegną mechanicznemu wytarciu, kilkutonowy walec zaczyna się kolebać, produkując nierówny papier. Co pewien czas powtarzany jest więc rytuał przewożenia, przesuwania, przenoszenia i podciągania stalowego giganta. Bo do warsztatu trzeba dostarczyć całość, choć przetoczenia wymagają jedynie dwa krótkie odcinki osi. O tym, ile to zabiera czasu i fatygi, lepiej nie mówić. Wystarczy popatrzeć. I zapewne trwało to by bez końca, gdyby nie dwaj panowie w białym samochodzie. Podczas gdy inni pracowali fizycznie, oni zaczęli używać swych szarych komórek. Gdy inni przesuwali 10-metrowy walec, oni kombinowali w warsztacie. Wrodzona przekora, a może lenistwo, nie pozwalały im pogodzić się z przyjętym rytuałem. Tradycyjne toczenie uznali za nawlekanie igły konopnym sznurem, a tradycja jest także po to, by ją łamać. No i wymyślili. Tak właśnie wygląda podręczna tokarnia. Problem został po prostu postawiony na głowie. Nie góra do Mahometa, a Mahomet do góry. Tym razem połączyć tokarnię z osią jest dziecinnie łatwo.
Dodatkowy kołnierz dokładnie dopasowuje ramę urządzenia do obrabianego fragmentu. Pozostaje jeszcze skorzystać z pomysłu kardana. Dwa przeguby łączą narzędzie z napędem, bo ma być elastycznie i wszechstronnie. I zaczynamy. I tak właśnie dowodzi się, że postęp w wytwarzaniu papieru nie leży już w tym, co wymyślili Chińczycy.
Wygląda to wszystko niezmiernie prosto, ale w tej samej technologii, nazwijmy chemii produkcji papieru, jest parę interesujących szczegółów. Tak wygląda celuloza ługowana, specjalnie uszlachetniona do produkcji papieru. Do tego różnego rodzaju środki, nazwijmy to smakowe albo po prostu specjalne uszlachetniające dodatki. Włókno szklane oraz cały szereg różnego rodzaju środków chemicznych, takich jak na przykład te barwniki, pozwalające uzyskać określony kolor papieru. W tych naczyniach dodatki wypełniające, takie jak węglan wapnia, kreda czy kaolin. To wszystko pozwala nadać papierowi pewne specyficzne cechy, a także zaoszczędzić tej niezmiernie drogiej i kosztownej celulozy, której jest coraz mniej. Następnie chcemy, żeby na ogół papier był jak najbielszy. Heliofor, środek wybielający, wybielacz optyczny. Bibułka papierosowa musi się nieźle palić. Dodajemy saletry potasowej. Chcemy, żeby po prostu na papierze można było pisać, żeby nie chłonął atramentu tak jak bibuła, więc kalafonia i zrobione z niej mleczko kalafoniowe, jak mówią fachowcy, pozwala zakleić papier, sprawić, że po prostu zachowuje się właśnie jak papier, a nie jak bibuła. I teraz kilka takich niezwykłych produktów.
No właśnie, tak to wychodzi z papierni, prawda?
Ta rola to wbrew pozorom jest bibułka papierosowa. Na tej roli kilka kilometrów papierosów. Torba, której nie można, jak się okazuje, nadmuchać. Po prostu
No tak. Zrobiona z papieru przypominającego bibułę filtracyjną, prawda? I to jest...
struktura właśnie jest taka, że powietrze przechodzi przez tę bibułę.
Ale wiesz, to można...
Kolorowe kartony, kolorowe papiery, grubość, gładkość.
Tak. Zobacz, delikatny 65 gramów na metr kwadrat, 80 gramów na metr kwadrat, bialutki. Ten żółty, zupełnie niezły, 56 gramów, bardzo elegancki. Papier kserograficzny, papier przebitkowy, papier do produkcji map, papier do produkcji kart i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
O, map bardzo ciekawy, bo nie może się poddawać działaniu wody i musi być odporny na wielokrotne zginanie.
I oczywiście idzie już nie tylko o ilość, a o utrzymanie pewnej jakości papieru.
Takie drobiazgi.
Idzie o to, żeby produkt był powtarzalny. W związku z tym prowadzi się, o właśnie przy pomocy takiego wzornika na przykład można urwać określoną ilość papieru po to, żeby położyć go na tak zwaną kwadrantową wagę i natychmiast odczytać gramaturę. Jest to w okolicach 50 gramów na metr kwadratowy. To nie jest pomiar typu nowa jakość. To jest pomiar sprawdzenia, czy maszyny pracują, wytwarzają produkt taki, jaki został technologicznie założony. No, odrobinę cięższy, tu jest w okolicach 100 gramów na metr kwadrat. Inna waga do jeszcze innych celów, bardzo delikatny papierek. O, to jest właśnie coś w rodzaju tej bibułki, prawda? I bardzo delikatna również kwadrantowa waga. Wychyla się bardzo mocno. No jest w okolicach 24 gramów na metr. 24 gramów, 24 gramy waży, wynosi ciężar metra kwadratowego tego produktu. Oczywiście sprawdza się także zachowanie grubości. Specjalny czujnik, no okolice 0,3 mm. A ta właśnie bibułka papierosowa na tym samym urządzeniu, ma 5 setek wyłącznie. No widzisz, i znów idzie o to, żeby podczas całego cyklu produkcyjnego te parametry były zachowane. Oczywiście istotne są także parametry wytrzymałościowe, na przykład wytrzymałość na przedarcie. Do tego także wymyślono maszyny, bardzo proste. Umieszcza się w czymś w rodzaju imadełka, następuje przecięcie, naddarcie próbki nożem i sama próba, uderzenie siłą. Wskaźnik zatrzymuje się na poziomie 60-70 jednostek, które to trzeba oczywiście przeliczyć, bo maszyna nie jest wyskalowana w bezpośrednich jednostkach sił. No a jednocześnie o czym to wszystko świadczy? O tym, że nie tylko technologia, ale cała otoczka jakby technologiczna urosła do poziomu ogólnie przyjętego w technice XX wieku. Jest dobrze.
Tak, jedno tylko do tego poziomu nie dorosło, mianowicie ciągle papier robi się z celulozy, a celuloza to drzewa. I w związku z tym jest to największe niebezpieczeństwo.
No. Jedna tona papieru, 200 ton wody.
200 ton wody, 3,5 tony pary.
Jedna tona papieru, o i tak dalej, i tak dalej.
I o tym trzeba po prostu pamiętać.
Rosną powoli. Pokrywają 40 milionów kilometrów kwadratowych lądów, ale tylko trzecia ich część ma znaczenie przemysłowe. A my potrzebujemy pni, nie liści, gałązek czy kory, tylko pni, bo tam kryją się łańcuchy celulozy, po które potrafimy sięgnąć techniką.
Każdy mieszkaniec kraju takiego jak Polska zużywa rocznie kilkadziesiąt kilogramów papieru, takiego jak Stany Zjednoczone 250 kilogramów. To oznacza jedną sosnę dla każdej rodziny. Więc tniemy! Głód papieru rośnie, więc tniemy więcej. A one rosną tak powoli, tak powoli, że zaczynamy mieć wątpliwości, czy zdążą.